No dzień dobry, witam Was serdecznie, zwłaszcza tych wszystkich z Was, którzy są szczęśliwymi posiadaczami MacBooków Pro albo także innych laptopów, które mają tylko i wyłącznie gniazda U S B typu C. Chociaż nie wiem, czy są takie <laughs> laptopy na rynku, które tylko takie mają, ale MacBook Pro oczywiście ma. Dlatego musimy wszyscy, my, posiadacze takich komputerów, posiłkować się przejściówkami. I właśnie o takiej przejściówce chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Dostałem niedawno do testów, chińska marka, dość tania, muszę Wam przyznać, jak na tego typu rozwiązanie. Jeżeli jesteście ciekawi, co to potrafi, ile ma gniazd, ile ma portów, no to zapraszam do obejrzenia dzisiejszego programu. Moi drodzy, wszyscy posiadacze MacBooków Pro, oczywiście ja, mają problem, prawda? No bo mamy tylko gniazda U S B typ, typu C i wydaje mi się, że właśnie tego typu urządzenia powstały z myślą o tych wszystkich, którzy kupili e, MacBooki Pro, bo mają problem, prawda? No jak podłączyć U S B, pendrive'a, dajmy na to, jak włożyć kartę S D albo microSD? No nie da się, po prostu nie da się bez przejściówki. Ja najpierw korzystałem z takiej przejściówki, to jest Hyperdrive, bardzo ładnie zrobiona oczywiście, tylko kompletnie niepraktyczna. Dlaczego? Bo wkładam, wpinam ją do tych gnie-, dwóch gniazd U S B typu C z lewej strony w MacBooku, w MacBooku Pro i co się działo? Wkładałem kartę, dajmy na to S D, robiłem transfer z aparatu do komputera, bo chciałem coś montować i nagle pojawia się komunikat, karta pamięci została nieprawidłowo odłączona. Po co się stało? Bo to się delikatnie wysunęło. Naprawdę tylko tyciu, tyciu i transfer szlag trafiał. Trzeba było to robić od nowa. Poza tym e, mamy tutaj czytnik kart T F, czyli microSD. Nigdy nie działał. Od samego początku nigdy nie działał. Kompletnie. No więc ja generalnie pożegnałem i ucieszyłem się, kiedy dostałem e, ten hub. Firma, chińska firma Novoo, no, Novoo, nie wiem jak to się czyta nawet, szczerze mówiąc, tu będzie napisane. To jest U S B C Hub sześć w jednym. Bardzo ładnie zrobione. Bardzo ładnie zrobione. Nie jest to grube urządzenie, jedenaście milimetrów, jest małe, poręczne, w kieszeni się też zmieści. Dla mnie najważniejsze jest to, że ma przewód, że tutaj mamy przewód, który wpinamy do U S B typu C właśnie w laptopie. To mi już załatwia robotę. Natomiast mamy do dyspozycji sześć portów. Mamy dwa U S B typu C, mamy, przepraszam, mamy dwa U S B trzy zero, dokładnie. Szkoda, że nie trzy dwa, bo byłoby troszeczkę lepiej, no ale coś za coś. To nie jest drogi sprzęt, bo kosztuje około stu złotych, a niedługo będzie kosztował jeszcze mniej, a o tym za chwilę. Natomiast mamy tutaj też U S B typu C, które wspiera szybkie ładowanie, a więc tutaj do tego U S B typu C możemy podłączyć zasilanie do naszego laptopa i on jest ładowany. W trakcie, kiedy my robimy, wykonujemy jakieś czynności, no to jakiś transfer i tak dalej, to laptop się ładuje. Praktyczne rozwiązanie. Następnie mamy czytnik kart S D, mamy czytnik kart microSD, czyli T F-ki. I teraz tak, te sloty na karty, y, microSD i S D, y, mają szybkość stu czterech megabitów na sekundę. Ale tutaj znajduje się także port H D M I cztery K. Ale uwaga, uwaga, przy trzydziestu hercach. Praktyczne rozwiązanie, wiecie co, no ja rzadko podłączam do telewizora, yy, laptopa, bo tego nie potrzebuję, czy do monitora też tego nie potrzebuję. W biurze mam mi-, e, Maca, Maca Mini, jest on podłączony do, mm, do mo-, do monitora po, po H D M I, ale ma tyle gniazd, że mi to w zupełności wystarczy. Ale słuchajcie, zawsze można, nie wiem, jeżeli ktoś nie potrzebuje tego, podłączyć do telewizora cztery K i będziemy mieli z tego laptopa, oczywiście jeżeli tu będzie treść cztery K, będziemy mogli to oglądać na, e, oczywiście na telewizorze. U S B typu C daje nam jeszcze jedną możliwość. Możemy podłączyć oczywiście do tego, mm, e, smartfona, prawda? Podłączamy smartfona, tutaj H D M I do telewizora i mamy na pewno bardzo stabilny przesył, prawda? I to w cztery K. Jeżeli chcemy coś oglądać, właśnie jakieś treści cztery K z, z, z smartfona. Ale fajną opcją jest też to, że możemy podłączyć tę przejściówkę do, e, iPada. Tutaj mamy oczywiście gniazdo U S B typu C, to naprawdę wszystko działa. No i cóż, słuchajcie, to nie ma więcej co gadać. A, jeszcze jeżeli chodzi o, mm, o transfer, to już Wam tłumaczę. E, U, czytnik kart S D. Sprawdziłem i mamy tak, przy szybkich kartach oczywiście, szybkich kartach pamięci, czy, czyli klasa dziesiąta, e, U trzy, V trzydzieści, mm, odczyt wyniósł między, no, mniej więcej osiemdziesiąt osiem przecinek pięćdziesiąt megabitów na sekundę, natomiast zapis sześćdziesiąt siedem przecinek sześćdziesiąt dwa megabitów na sekundę. Więc to naprawdę są, e, zadowalające osiągi. W mojej pracy, w tym co ja robię, to w zupełności wystarczy. Słuchajcie, zobaczcie koniecznie, mm, opis tego filmu. Tam znajdziecie informacje dotyczące promocji, która zbliża się już wielkimi krokami i będziecie mogli kupić tę przejściówkę, mm, Novoo, e, w dobrej cenie. Naprawdę w dobrej cenie. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie, e, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!